Realne.
Chcemy to miejsce przystosować dla potrzeb galerii, jakichś koncertów, jakichś spotkań literackich.
A tych, którzy będą chcieli zagospodarować to miejsce, my pieniędzy fundować nie będziemy.
O nowe miejsce dla artystów pytała w Łodzi Justyna Krakowiak.
To ja mam szczęście.
Eska Rock. Pogoda. Wakacje w Polsce, 34 stopnie jutro w Zielonej Górze. Pozdrawiamy. 33 w Poznaniu, też nieźle. 29 w Warszawie, 28 w Trójmieście, no tam też najchłodniej. Wszędzie słońce będzie.
A ile stopni jutro w Giżycku?
Specjalnie tego nie napisałam.
No tak myślałem właśnie.
Tak. Mechaniczna na stanie dysponująca GM. Pociąg do Lubeki. Właściwie Regio Express do Lubeki. Dobra. Dobra.